Staniemy sobie w rozkroku, stopy mamy szerzej niż szerokość naszych barków. Mocno ściągamy mięśnie pośladków, tak żeby nam się nie kołysały biodra na boki. Unosimy wasze prawe ramię i z wydechem skłon do boku. Wdech, pozycja wyprostowana i wydech. Tylko bez ruchu bioder. Dlatego musimy mocno zaangażować mięśnie pośladków, aby ustabilizować nasze biodra. Wdech, pozycja wyprostowana, wydech, skłon do boku. Będziecie czuli rozciąganie po prawej stronie, ale wzmacniamy i rzeźbimy mięśnie po lewej. Wdech i wydech. Lewy bark jest rozluźniony. Prawe ramię najlepiej, gdyby było wyprostowane. Nie uginajcie łokcia, nie ciągnijcie dłoni w dół, tylko wyciągajcie ramię jak najwyżej do góry. Wdech i wydech. Zróbmy jeszcze 10 powtórzeń. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Wdech i wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. Ostatni raz. I to samo na drugą stronę. Znowu ramię wyprostowane. Pilnujemy bioder, żebyśmy nie wypychali ich w przeciwnym kierunku. Wdech i wydech. Staram się nie podpierać prawą dłonią. Wtedy mniej pracują mięśnie brzucha, te boczne mięśnie brzucha, więc to ramię jest opuszczone swobodnie. I skłon robimy tylko do momentu, kiedy nie musimy podpierać się. Wdech, sylwetka wyprostowana, wydech. I jeszcze 10 powtórzeń. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni raz. Świetnie. Do drugiego ćwiczenia możecie użyć sobie krzesła, z boku sobie postawić, czy zrobić to ćwiczenie przy ścianie, czy przy stole, tak żebyście nie tracili równowagi, chyba że ktoś tą równowagę ma dobrą, bo będziemy unosić na przemian prawą, lewą nogę, ale z lekkim przytrzymaniem. Dlaczego? Bo chcemy zaangażować mięśnie brzucha, więc w momencie unoszenia nogi staramy się te kolano ciągnąć jak najwyżej i jak najbliżej klatki piersiowej, tak żeby poczuć, że uruchamiamy mięśnie brzucha. Teraz pracujemy nad przednią częścią brzucha. Wdech, nogę mamy na podłodze i z wydechem dociągamy, tylko nie górną część ciała, tylko samą nogę. Wtedy pracują tu pięknie mięśnie brzucha i również mięśnie uda z przodu, jak również kostka przeciwnej nodze, bo musimy utrzymać równowagę, więc nie skupiajcie się na tym, żeby robić to bez podparcia. Jeśli trzeba, zróbcie to z podparciem. Bardzo Was proszę, bo chodzi o to, żeby był ten moment, kiedy tą nogę macie uniesioną i próbujcie ją jeszcze bardziej dociągnąć do siebie, żeby tu te mięśnie zaangażować. Wdech, noga jest na podłodze, z wydechem dociągamy. Niektórzy z Was pewnie będą sobie pomagać dłońmi, kładąc dłonie pod kolanem czy przed kolanem. Starajcie się tego nie robić, bo w ten sposób nie angażujemy mięśni brzucha. To idzie nam wtedy z siły ramion. Więc dlatego Was proszę, żeby ramiona były opuszczone lub ewentualnie jedną dłonią przytrzymać się przy czymś, żeby utrzymać równowagę. Wdech i wydech. Unosimy, ciągniemy do góry i jeszcze na dodatek do siebie. Mamy dwa kierunki. Góra i do klatki piersiowej. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Na początku nie będzie łatwo, ale z czasem, kiedy będziecie ćwiczyć regularnie, będziecie czuli, że możecie jeszcze te mięśnie ściągnąć bardziej. Czyli w momencie wydechu unosimy nogę i ściągamy mięśnie w stronę kręgosłupa do tyłu. Wdech i wydech. Noga, na której stoicie, lekko ugięta w kolanie. Wdech i wydech. Świetnie, zrobię jeszcze 5 powtórzeń. 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Znowu w pozycji stojącej ze stopami szerzej niż na szersze barki. Znowu pościągnięte pośladki. Tu unikamy ruchu bioder. Chodzi o to, żeby pracowała tylko górna część ciała od pasa w górę. Wyciągamy ramiona do boków i tak jakbyście chcieli po coś sięgnąć. Po lewej i po prawej stronie. Znowu nie chodzi o to jak najdalej, tylko żebyście czuli, że pracują mięśnie. W momencie, kiedy wyciągacie w prawą boczne mięśnie po prawej stronie i to samo, kiedy robimy w lewą. Wdech, sylwetka wyprostowana i wydech. Wdech i wydech. Zwróćcie uwagę, czy nie ma ruchu bioder, bo wtedy pracują nasze stawy, a nie mięśnie brzucha. I to pracują w taki sposób, że obciążamy te stawy. Wdech i wydech. Świetnie. Ważne jest przy otyłości brzusznej, aby wzmocnić te mięśnie, żeby było wsparcie dla odcinka lędźwiowego. Jeszcze po 5 razy na każdą stronę. 5, 4, wdech, wydech. 3. Pracują też ramiona, możecie poczuć, że się już trochę zmęczyły. Dobrze, tracimy więcej kalorii, spalamy więcej kalorii, gdy pracuje też więcej mięśni. Ostatni raz. I opuszczamy. Super. Do kolejnego ćwiczenia będzie nam potrzebne krzesło lub możecie usiąść na sofie. Siedzimy na krawędzi bez opierania się o oparcie, tak żeby tu już były zaangażowane mięśnie brzucha, jak również naszych pleców, dolna część pleców. I unosimy na przemian prawą na lewą nogę bez pochylania się, wychylania się do tyłu, nie w ten sposób. Siedzimy prosto i unosimy nogę. Im sylwetka jest bardziej wyprostowana i jest uniesiona noga, tym bardziej zaangażowane są mięśnie uda i mięśnie brzucha. Mięśnie ud to są duże partie, więc przy każdym ćwiczeniu, gdzie angażujemy mięśnie nóg, spalamy więcej kalorii. Wdech i wydech.
Znowu, jak widzicie, z lekkim przytrzymaniem. Nie chodzi o to, jak wysoko będzie ta noga. Chodzi o to, aby nie zmieniała nam się sylwetka, ustawienie górnej części ciała. Nie wychylamy się do tyłu. Wdech, stopy na podłodze, wydech, unosimy. Pamiętajcie, żeby przy wydechu, jeżeli to jest możliwe, na początku pewnie będzie to trudne, ale z czasem, kiedy mięśnie się wzmocnią, będziecie czuć, że się angażują, to próbujemy je jeszcze bardziej. Nigdy ich nie wypychamy, ściągamy je do środka. Przy wydechu wdech na podłodze i wydech, mięśnie ściągamy, jeżeli dajecie radę. Ostatnie 5 powtórzeń na każdą stronę. 5, 4, barki rozluźnione, 3, 2, ostatni raz. Świetnie. Stopy mamy szerzej niż szerokość naszych bioder, tak samo kolana. Lekko na zewnątrz, w przednie narożniki. I będziemy na razie lewe ramię opuszczone. Jedną stronę na razie robimy. Pochylamy się do boku. Zwróćcie uwagę, żeby barki, klatka piersiowa były cały czas skierowane do przodu. Nie chcemy tu żadnej rotacji górnej części ciała. Tu super wzmacniacie mięśnie brzucha, szczególnie boczne. Odcinek lędźwiowy się też wzmocni. Tu pracują mięśnie przy talii. Wdech i wydech. Wiadomo, im ta otyłość brzuszna będzie większa, tym mniejszy będzie zakres waszego ruchu, ale z czasem. Także dopasować zakres ruchu do swoich możliwości. Chodzi o konkretny ruch przy tym ćwiczeniu, żeby uaktywnić te mięśnie. Jeszcze 5 powtórzeń. 5, 4, 3, 2, 1. Zmieniamy stronę. Prawe ramię swobodnie. Nie staramy się dosięgać do podłogi. Myślimy tylko o tym, jak daleko możemy przechylić sylwetkę teraz w waszą prawą stronę bez zmiany ustawienia naszego tułowia. Wdech, sylwetka wyprostowana. Wydech. Świetnie, jeszcze 5 powtórzeń. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Kolejne ćwiczenie w pozycji stojącej. Krzesło macie po swojej prawej stronie. Ustawimy sobie nogę pod kątem. Znowu tak stopa prawie że w ten przedni prawy narożnik i skłon do boku, tylko bez uginania nogi, bez wypychania biodra w lewą stronę. Znowu tylko górna część ciała. Wdech i wydech. Pięknie pracuje nam tu kręgosłup, więc nie tylko rzeźbimy tą naszą talię, ale również wzmacniamy mięśnie core, czyli to jest takie mięśnie, można je tak określić, wyobrazić sobie jako taki gorset w naszej talii. Im silniejszy, tym mamy lepszą równowagę, tym lepiej nam trzymają się tutaj też organy na miejscu. Wdech i wydech. Pamiętajcie, nie chodzi o to, jak daleki jest duży zakres ruchu. Chodzi o dobrze wykonany ruch. Dopóki barki są skierowane do przodu, wszystko jest tak, jak ma być. Jeżeli schodzicie nisko, ale jest to kosztem rotacji górnej części ciała, no to to jest kompensacja i już nie pracują te mięśnie, które chcemy. Pracują mięśnie inne. Wdech i wydech. Jeszcze 5 powtórzeń. Znowu, kto czuje te mięśnie, że już w pewnym czasie, jak będziecie ćwiczyć, że ściągają się, to przy wydechu próbujemy je jeszcze bardziej ściągnąć. Pępek w stronę kręgosłupa. Wdech i wydech. Jeszcze 2 powtórzenia.
I to samo na drugą stronę. Znowu pod kątem do przedniego narożnika. Nie stopa do boku całkiem, tylko pod kątem tam, żeby było Wam wygodniej. I znowu skłon, tym razem w lewą stronę, pilnując biodra. Tu znowu prawy pośladek mocno ściągnięty, żeby była dobra stabilizacja bioder. Wdech i wydech. Kiedy ruszamy biodrami, nie pracują mięśnie brzucha. Lewy bark jak najbardziej rozluźniony. Dzisiaj mam oparty na nodze, ale nie unoszę barku, nie blokuję tego ruchu, więc jeżeli ktoś czuje, że tu blokuje sobie ruch opierając tą dłoń na nodze, to można tą dłoń, ramię swobodnie do boku. Wdech i wydech. Wdech i wydech do boku. Ostatnie 5 powtórzeń. 5, 4, 3, 2 i 1. Super. Kolejne ćwiczenie w pozycji siedzącej. Stopy znowu szeroko, też w narożniki, tak jak w poprzednim ćwiczeniu. Dłonie razem, tak na wysokości klatki piersiowej. Staramy się unieść łokcie na wysokość naszych barków, tak żeby też zaangażować górną część ciała i próbujemy wykonać tym razem rotację górnej części ciała. Czyli myślcie o barku i łokciu. Ciągniecie teraz lewy bark, lewy łokieć do tyłu. Z wdechem pozycja wyprostowana, skierowana do przodu, z wydechem do boku. I znowu, jeżeli będzie jakiekolwiek przechylenie do przodu, to będzie to kompensacja, więc ruch tylko do momentu, kiedy siedzimy w pozycji wyprostowanej. Zwróćcie też uwagę, jak reagują nogi. Jeżeli będziemy kompensować, to zobaczcie, będzie uciekać kolano w stronę, w którą wykonujemy skręt. Także stopy mocno dociskamy do podłogi, żeby nam się nie ruszały. Też doskonałe ćwiczenie na mobilność kręgosłupa.
Ale super angażujemy mięśnie brzucha. I boczne, i przód, i tył. Wdech do przodu, wydech, skręt. Wdech i wydech. Jeszcze ostatnie 5 powtórzeń. 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Unosimy i powoli opuszczamy barki. Wdech i wydech. Super. Dłonie na kolanach lub tutaj bliżej bioder i wykonujemy skłon do przodu, ale ciągnąc barki, łopatki i łokcie do tyłu. Też super fajne, rozciągające ćwiczenie na odcinek lędźwiowy. Możecie czuć, że rozciągają się pośladki, biodra. Może też być wewnętrzna część ud, jeżeli mięśnie będą mocno przekurczone, jak również klatka piersiowa, więc tu ważne jest ściąganie barków i łopatek do tyłu. Wdech i wydech. I ciągniemy głowę w dół. Ruch jest z bioder. Przechylamy biodra do przodu. Wdech i wydech. Sprawdzamy, czy nie ściągamy kolan do przodu, więc znowu pięty mocno wciśnięte w podłogę. Będą też angażowały bardziej do pracy mięśnie nóg, żeby utrzymać tą stabilizację dolnej części ciała. Wdech i wydech. No jeszcze dwa powtórzenia.
Kolejne ćwiczenie. Stajemy przodem do naszego krzesła, czy sofy, czy stołu. Tu możecie być trochę wyżej. No ja mam nisko, bo mam pufę, ale Wy możecie pozostać w wyższej pozycji. Opieramy sobie dłonie, kolana mamy ugięte. Przy wdechu stopy są na podłodze, przy wydechu unosimy na przemian prawą, lewą nogę. Starając się dociągać kolano do naszego łokcia. Znowu angażujemy jak najbardziej przednie mięśnie brzucha. Wdech i wydech. Na ugiętych kolanach. Im schodzicie niżej, tym bardziej ugnijcie kolana, tak żeby nie obciążać pleców. My chcemy wzmocnić brzuch, żeby odciążyć plecy. Więc jeżeli ktoś poczuje dyskomfort w odcinku lędźwiowym, to na razie tego ćwiczenia po prostu nie róbcie. Wdech, stopę na podłodze, wydech, unosimy stopę i ciągniemy kolano do góry i w stronę naszego łokcia. Wdech i wydech. Znowu pilnujemy głowy, nie opuszczamy. Głowa, kark w linii z kręgosłupem, co oznacza, że pracują mięśnie szyi. Nawet jeżeli unosicie tylko stopę parę centymetrów czy milimetrów nad podłogą, nie ma znaczenia. Mięśnie się wzmocnią i po pewnym czasie ta noga będzie coraz wyżej uniesiona. Ostatni raz. Prawa, lewa strona. Super. Teraz stopy szeroko, na szerokość naszych barków, ugięte kolana i możemy się tam troszkę pokołysać na boki, żeby rozluźnić mięśnie nóg, pośladki, odcinek lędźwiowy. Tak kołyszemy się z jednej na drugą stronę. Przenosimy ciężar ciała z lewej na prawą nogę.